Lider Nowoczesnej Ryszard Petru nie ma lekkiego życia. Internet huczy od memów. Internauci wyśmiewają Petru, a ma to związek z jego wyjazdem za granicę. Ryszard Petru był twarzą sejmowego protestu opozycji. Deklarował, że w Sejmie zostanie do 11 stycznia. Jednak nie wytrzymał.
Przegięcie w drugą stronę jest takie samo, tak?
Opozycja nie ma szczęścia do liderów, tak wpadki Petru komentuje politolog dr Łukasz Młyńczyk. Młyńczyk zwraca także uwagę na ostatnie medialne doniesienia w sprawie zarobków lidera Komitetu Obrony Demokracji. Mateusz Kijowski rzekomo otrzymywał pieniądze ze zbiórek, jakie podczas manifestacji prowadził Komitet Obrony Demokracji, a w grę wchodzi nawet 90 tysięcy złotych. Zdaniem doktora Łukasza Młyńczyka opozycja takimi skandalami podbija słupki w sondażach dla partii rządzącej.
Popełniają błąd za błędem i ich tłumaczenia dzisiaj, że czegoś nie wiedzieli, tak, czy dopiero się uczą, są bardzo naiwne i w tym sensie każdego dnia niestety dla tych formacji, myślę o opozycji, myślę też o KOD-zie, oni ośmieszają, powiedziałbym, te idee, które gdzieś im rzekomo przyświecają i w tym sensie brakuje, powiedziałbym, równowagi między pewną formą a treścią, jakie się przekazuje.
Młyńczyk w ostrych słowach komentuje także to, co dzieje się w kraju po tragicznej nocy sylwestrowej w Ełku. Jak informowaliśmy w telewizji Zielona Góra, funkcjonariusze policji patrolują okolice lokali gastronomicznych i okazuje się, że te działania są potrzebne, ponieważ w kraju dochodzi do zamieszek przy kolejnych punktach małej gastronomii prowadzonych przez obcokrajowców. Młyńczyk dziwi się, że Polacy w taki sposób odreagowują, przecież takie lokale prowadzą też rodacy.
Wyciąganie wniosku z tego, że jeżeli ktoś sprzedaje orientalną żywność, to najpewniej jest podejrzany, no to już jest, powiedziałbym, skala pewnego szaleństwa, które niestety może nas dotknąć i w tym sensie tutaj wydaje mi się, że powiedziałbym wielka odpowiedzialność po stronie przede wszystkim wymiaru sprawiedliwości, żeby no, ukarać wszystkich, którzy zawinili, tak? Niezależnie od strony, można powiedzieć, po której ktoś się ustawia. To wiemy doskonale, że chociażby wydarzenia w Ełku pokazują, że tam wszystkie strony zawiniły, tak? I myślę, że to jest to kryterium najważniejsze.
Dr Łukasz Młyńczyk był gościem Tomasza Misiaka w rozmowie dnia.
Brak też taką teraz w TVN i mówi, że na przykład oni od nich też wymagają.